Ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych z budżetu miasta pochłonęły łącznie dwadzieścia trzy te delegacje, które w trwającej od roku kadencji odbyli radni miasta Gdańska. Najczęściej piętnaście razy w podróże wyruszali radni klubu Koalicji Obywatelskiej. Taką możliwość zaledwie raz otrzymało Prawo i Sprawiedliwość.
Bruksela, Lizbona, Lwów czy Brema to tylko niektóre kierunki, w które podczas trwającej od roku pięcioletniej kadencji udawali się w delegacje radni miasta Gdańska. Łącznie z kasy miejskiej, która pochodzi od podatników, zostało wydanych na ten cel ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Najwięcej pieniędzy, ponad czterdzieści tysięcy złotych, pochłonęło piętnaście podróży radnych Koalicji Obywatelskiej. Czterokrotnie mniej, dziesięć tysięcy złotych, na siedem wyjazdów wydali radni klubu Stowarzyszenia Wszystko dla Gdańska. Zaledwie raz podróż służbową odbył radny Prawa i Sprawiedliwości. Udział Piotra Gierszewskiego w konwencie przewodniczących Rad Miast Wojewódzkich kosztował sześćset trzynaście złotych.
Delegowani są głównie członkowie prezydium Rady Miasta Gdańska. Taka jest, taki jest, taki jest klucz tych delegacji. Ale zwraca, pani przewodnicząca zwraca się również do przewodniczących klubów, wszystkich klubów w Radzie Miasta Gdańska o wskazanie osoby, która by reprezentowała Radę Miasta Gdańska.
dwadzieścia trzy wyjazdy, a w tym zaledwie jeden z udziałem radnego PiS. Koalicja korzysta z większości w Radzie Miasta, twierdzi poseł Kacper Płażyński.
Miasto z takimi aspiracjami jak Gdańsk to jest miasto, które oczywiście musi budować relacje. Mam nadzieję, że to nie jest takie działanie na zasadzie trochę fikcyjnych wyjazdów i tworzenia swojego rodzaju biura podróży, bo oczywiście każdy wyjazd można w sposób piękny uzasadnić, tylko ja chciałbym się dowiedzieć, co później z tych wyjazdów mamy.
Rekordzistą spośród radnych Koalicji Obywatelskiej jest zastępca przewodniczącego w Radzie Miasta Gdańska Mateusz Skarbek. Podróże służbowe radnego kosztowały ponad siedemnaście tysięcy złotych. Najdroższa z nich odbyła się pod koniec maja. Trzydniowy pobyt w Lizbonie kosztował siedem tysięcy siedemset złotych.
Na ten koszt kumuluje, kumulują się różne składowe i tutaj między innymi koszt sam, udziału w samej konferencji był wysoki. Konferencja dotyczyła tematów ekologicznych związanych z ekologią, a pan przewodniczący Skarbek jest członkiem prezydium Rady Miasta Gdańska i członkiem Komisji Zrównoważonego Rozwoju, która zajmuje się również tematyką ochrony środowiska.
Nieliczne propozycje delegacji trafiały do radnych Prawa i Sprawiedliwości, mówi Kacper Płażyński.
Ja mogę powiedzieć, jakie propozycje przyszły do mnie jako do eks-szefa klubu. I to była jedna propozycja wyjazdowa. Z tego, co słyszę, tych wyjazdów było kilkadziesiąt.
Jedyna delegacja radnego PiS, Piotra Gierszewskiego, odbyła się we wrześniu tego roku.